Rodzeństwo. Kocha się je bezwarunkowo, ale gra nam na nerwach jak mało kto.
Do jasnej ciasnej, Jake! Zniszczyłeś mi fryzurę! Co ty na to? Prawie skończyłam. Jeszcze tylko jedno.
O, nieźle wygląda, ale na twoim nosie lepiej.
Jake!
Co? Chyba trochę przesadzasz, Madison.
Głupi jesteś, Jake.
Sama jesteś głupia.
Nie, przepraszam. Co powiesz na to, głąbie? Mamo, Jake mnie bije poduszką!
Jake, ile razy mam ci mówić, żebyś zostawił ją w spokoju? To nie ja, to ona mnie uderzyła. Śniadanko. Poranki są najlepsze.
Nasyp mi trochę, braciszku. Uwielbiam te płatki. Daj trochę.
Eee, zapomnij, mam mało.
Ale są takie pyszne.
Nie, nic nie zdziałasz, zjem sam.
Wszystkie? Jake! Głodna jestem. No weź się podziel.
Okej, wygrałaś, trzymaj.
Hej, nic tu nie ma.
Jest, jest. Widzisz? Coś tam wpadło do miski.
Jeden płatek, ale z ciebie wredny sknerus.
E tam, ja mam co jeść.
O, nie ma tu nic do jedzenia.
Ha? Ha?
O Boże! Poranny jackpot! Całe pudło donatów! Wszystkie dla mnie! Och, ale pyszne! Lepsze niż te głupie płatki. Tak, tego mi właśnie było trzeba.
Że co? Skąd to masz?
O, chcesz coś ode mnie? Dobrze. Ale najpierw muszę je skosztować, żebyś się żadnym nie otruł, braciszku.
Fu, co ty wyprawiasz?
Tego poliżę podwójnie. Dobra, gotowe. Możesz jeść.
Ochyda, zaraz zwymiotuję. Żartuję, mam gdzieś, że polizany.
Jake, jesteś obleśny!
Mmm, bardzo smaczne te donaty.
Jejku, zaraz puszczę pawia.
Haha, Madison, wygrałem. W tej konkurencji jestem niepokonany.
Oj, ale straszny film. Jake, musimy go oglądać?
Nie martw się, ze mną jesteś bezpieczna.
Och, Jake, bohaterze.
Dobra, pora pokazać skilla w całowaniu.
Hej, co oglądamy? Przesuńcie się. O, znam ten film. Straszny, co nie?
Eee, tak, jest świetny. Patrzcie, to najstraszniejszy moment w filmie.
Dlaczego ona musi wszystko psuć? To się pocałowałem, ale mam pomysł. Oj, ale się robi późno.
Faktycznie, masz rację. Muszę się oprzeć i zrelaksować. Myślę, że są sprytni. Nic z tego. Fajnie tak we trójkę oglądać film, co nie? Uwielbiam spędzać z wami czas. Musimy to powtórzyć.
Dlaczego? Co ja jej takiego zrobiłem?
O, popcorn!
Teraz jest szansa.
Ale z nich oblechy. Koniec tych czułości. Ups! Niechcący rozsypałam na ciebie popcorn. Ale bałagan! O Boże, straszny ten film. Chyba jednak nie dam rady go obejrzeć.
Madison, coś ty narobiła! Zepsułaś mi randkę!
Tak, wszystko poszło zgodnie z planem. Teraz cała kanapa moja. Wieczór z filmem. Mmm, czuję, że to będzie pyszne. Pora na spaghetti. Smacznego.
Madison, weź się przesuń, też chcę usiąść.
Jake, tu się je!
Chyba raczej tu się pije. Ups, muszę beknąć.
Fu, Jake, ochyda!
A mi ulżyło.
Jesteś najbardziej obleśnym bratem na świecie.
Tak mi nie przykro. Bekanie to normalka.
Muszę się oddzielić. Poduszka, zrobię ściankę.
Myśli, że jest taka sprytna? No to mam dla niej niespodziankę. Jeden but i drugi but. A teraz położę nogi na stole. Wisienka na torcie.
Co to za smród? To zapach apokalipsy. Śmierdzi tak przeraźliwie, że chyba tu padnę.
Co ty na to, Madison?
Jake! Zapłacisz mi za to! Znikaj, diabelski smrodzie! Zostajesz wygnany! A masz, powinno pomóc, ale lepiej się upewnię. Nie, to na nic. Ten smród przetrwa wszystko. Dosyć tego. Ostatni raz psujesz mi spokojny posiłek.
Wysypałaś mi makaron na łeb? Nic się nie stało. Gorsze rzeczy się miało na głowie.
O, nienawidzę cię! Jesteś najgorszym bratem na świecie!
Przynajmniej ciepły ten obiad. No proszę, darmowe żarełko. Ale się wyspałem. Zaraz, co tu się stało? Skarpety też? Wszystko dziurawe. Niech to, muszę się przebrać. A to była moja ulubiona koszulka. Ej, moja druga ulubiona koszulka? Skąd te dziury? O, co mam teraz ubrać?
Uff, ale to był długi dzień. Nie ma to jak dom. Jake, Madison, wróciłam z zakupów, dzieciaczki.
Hurra! Mama była na zakupach.
Mam coś dla was. Madison, kupiłam ci te szpilki.
Piękne są! Jesteś najlepsza!
Mamo, a dla mnie co masz?
Z drogi jeszcze nie skończyłam z Madison. Proszę bardzo, kochanie.
Co? Dlaczego ona tyle dostała?
E, bo na to zasługuje?
Żartujesz sobie. Przecież ty nic nie robisz. Mamo, masz coś dla mnie?
Czekaj, już patrzę. Mam to.
No, w końcu coś dla mnie. Zaraz, sukienka? Nie chcę tego. Dlaczego kupiłaś mi sukienkę?
Jake, dlaczego otworzyłeś nie swój prezent? To dla twojej siostry.
O!
O, super! Fiolet podkreśla mój kolor oczu.
Nic mi nie kupiłaś? Zaraz, mam! Widzę coś.
Proszę bardzo, Jake.
Ten już na pewno jest dla mnie, prawda?
Oczywiście.
Już się nie mogę doczekać. Ej, co to jest? Czy to włóczka?
<laughs> Mama cię nie kocha. Fajny sznurek, Jake.
Mamo, co ja mam z tym niby zrobić?
Daj mi spokój. Patrzę, jak twoja siostra wygląda w nowych ciuchach.
Dlaczego? Co ja takiego zrobiłem?
Dlaczego drzwi są zamknięte? Muszę skorzystać z toalety.
Zajęte! Znajdź inną łazienkę. Nie mam czasu. O tak, moja drużyna na pewno wygra to starcie.
Jake, otwórz drzwi!
Daj mi pięć minut. Idź sobie.
Dobra, wrócę później. Jake, jesteś tam? Wychodzę dzisiaj za mąż.
Eee, jeszcze pięć minut.
Znowu? No dobrze. Jake, muszę zmienić pieluchę. Skończyłeś już? Nie płacz, kochanie.
Powiedziałem pięć minut, Madison.
Ci, już dobrze. Pójdziemy na dół i mamusia trochę odpocznie. Ciekawe, co się dzieje w tej łazience. Wciąż tam jesteś?
Przecież mówiłem, żebyś przyszła za pięć minut.
Całą wieczność czekałam, ty bezużyteczny leniu. W końcu mogę skorzystać ze swojej toalety.
Macie rodzeństwo? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie kanał one two three go School na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.